Śladami pamięci 1795-1921 to konkurs fotograficzno-historyczny zorganizowany przez Miejską i Gminną Bibliotekę Publiczną wspólnie z Towarzystwem Przyjaciół Wielunia.
Pomimo panującej pandemii staramy się kolejne konkursy organizować w naszej bibliotece. To już jest tradycja wieloletnia. W tym roku tak naprawdę, w roku 2020 to szósty konkurs, a ten, o którym mówimy, konkurs fotograficzno-historyczny Śladami Pamięci 1795-1921, to konkurs, który nawiązuje do pewnej tradycji. Tradycji trwającej wiele lat, konkursów organizowanych przez Miejską Bibliotekę i Towarzystwo Przyjaciół Wielunia. Tym razem partnerem jest Muzeum Ziemi Wieluńskiej. To przedsięwzięcie wpisuje się w obchody 102. rocznicy odzyskania przez Polskę niepodległości, ale też 100. rocznicy Bitwy Warszawskiej. Jak wspomniałam, konkurs historyczno-fotograficzny, konkurs online na adres biblioteki od końca października do końca listopada spływały kolejne prace. Zaprosiliśmy do tego konkursu, to już też kolejna tradycja, uczniów wieluńskich szkół średnich. No cóż, spłynęło w sumie 5 prac.
Zadaniem uczestników było wykonanie jednego zdjęcia miejsca pamięci historycznej na ziemi wieluńskiej związanego z polską drogą do wolności 1795-1921.
Jeśli chodzi o pierwsze miejsce, ja, proszę Państwa, jestem tutaj pełen podziwu, ponieważ po pierwsze zdjęcie zostało zrobione pochówku, czyli grobowiec Józefa Kubalczyka. Któż to był Józef Kubalczyk? To zostało przez kolegę bardzo ładnie pokazane, przemyślane zostało to, a to jest ważne, i takie nowatorskie podejście do tegoż tematu związanego, bardzo mądrze zresztą, ze 102. rocznicą odzyskania niepodległości i 100. rocznicą Bitwy Warszawskiej, czyli cudu nad Wisłą. Więc proszę Państwa, co on pięknego napisał? Przede wszystkim napisał bardzo pięknie o właśnie tym świętej pamięci Józefie. Wspaniale napisał to. To jest moje zdanie i uwypuklił to, co jest najważniejsze, patriotyzm.
Zwycięzcą został Mateusz Włodarczyk, uczeń pierwszego liceum ogólnokształcącego imienia Tadeusza Kościuszki.
Pomysł zobaczyłem na social mediach, dokładnie na Facebooku, a że interesuję się historią, no to również wpadł plan, żeby fotografią się zainteresować i tak to zdjęcie powstało. Wybór nie był łatwy, ale ostatecznie wybrałem świętego pamięci Józefa Kubalczyka, ponieważ zaimponowała mi jego postawa, kiedy to uratował rannego dowódcę podczas walki.
Nagrodą główną w konkursie był rower, natomiast pozostali uczestnicy otrzymali dyplomy i nagrody książkowe. Na dłuższą relację z tego wydarzenia zapraszamy do kulturalnego tematu tygodnia.